Ministrze, chciałem poprosić o refleksję właśnie, bo powiedział Pan pięknie w tym przemówieniu całą historię, w skrócie oczywiście. Jakie według Pana są te dwa najważniejsze, trzy najważniejsze momenty, które zadecydowały, że właściwie pan Krzysztof Wyszkowski no, jest człowiekiem zasłużonym, zasłużonym, o czym dziś świadczy ta nagroda?
Krzysztof Wyszkowski w ostatnich, historii ostatnich czterdziestu lat Polski odegrał niesłychanie istotną rolę inspirującą, komentującą, ale przede wszystkim tworzącą podstawowe idee, które kształtowały naszą drogę do niepodległości. Można by powiedzieć, że bez jego refleksji, bez jego inspiracji, bez jego czasem ostrej krytyki wiele rzeczy podstawowych działoby się inaczej. Dla mnie trzy kwestie były najważniejsze. Po pierwsze, powstanie Wolnych Związków Zawodowych, jego współdziałanie z Anią Walentynowicz, jego współdziałanie z małżeństwem Gwiazdów i jego uparte, uparty wysiłek, by to były naprawdę związki zawodowe, by to była jedna z instytucji tworzących niepodległe państwo polskie, a nie tylko narzędzie walki o władzę dla jakiejś grupy ideologicznej. Drugi moment historyczny, w którym Krzysztof odegrał olbrzymią rolę, to lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdy Krzysztof ujawnia w wywiadzie dla Kultury Paryskiej kul-, kulisy Okrągłego Stołu, pokazuje, na czym polegała zmowa Okrągłego Stołu i wzywa do działania, które by przekroczyły, obaliły i przekroczyły tamtejsze uwarunkowania. I trzeci wreszcie moment, w którym odegrał historyczną rolę, moment, który na, po dzień dzisiejszy nałożył na niego ciężkie jarzmo walki z agenturą. To artykuł w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku ukazujący agenturalną działalność ówczesnego ministra spraw zagranicznych pana Krzysztofa Skubiszewskiego. Od tego momentu zaczął się wielki bój Krzysztofa z układami agenturalnymi, bój, który po dzień dzisiejszy, e, przyczynia się do tak wielu tragedii, tak ciężkiego losu, jaki jest mu got-, zgotowany, ale także który obnaża to wszystko, co Polska, aby być niepodległa, musi odrzucić i dzięki Krzysztofowi odrzuca.
Dziękuję bardzo.